Kiedy wylądujemy na Marsie, żeby szukać śladów życia, spojrzymy na tę planetę jak na archiwum. Każdy kawałek skały i każdy kryształ lodu to kapsuły czasu. Od dawna wiedzieliśmy, że Ziemia i Mars wyglądały bardzo podobnie około miliard lat po uformowaniu. Skaliste wybrzeża i wielkie oceany. Na Ziemi w tym samym czasie życie już kwitło, napędzane bogactwem reakcji chemicznych, które organizmy nauczyły się przyspieszać. Ślady tych reakcji odkładały się w osadach przez tysiące lat, warstwa po warstwie. Dziś, po miliardach lat skrywania swoich sekretów, możemy je wreszcie odczytać, całe, okres po okresie. Wiemy, że planeta zaczęła stygnąć, a wiatr słoneczny stopniowo rozdmuchiwał jej atmosferę. Ocean wyparował, ale pozostały lodowce, ostatnie rezerwuary słodkiej wody, w których zamarznięte mogły przetrwać starożytne komórki. Zanim jednak Mars się oziębił, z pęknięcia skorupy lawa wypływała milionami lat, budując najwyższą górę w Układzie Słonecznym – wulkan gigant. Przepływająca lawa pozostawiła po sobie rozległe systemy tuneli o unikatowym mikroklimacie, osłonięte przed promieniowaniem i ogrzewane ciepłem wolno stygnącej planety. A jeszcze głębiej, kilometry pod powierzchnią przetrwały zbiorniki płynnej wody przesyconej solą. Na Ziemi takie solankowe jeziora znajdujemy na dnach oceanów i tam, mimo toksycznych warunków, życie tętni dzięki egzotycznym reakcjom chemicznym. Dlatego dziś nie pytamy już, czy na Marsie istniało kiedyś życie. Pytamy, co musiało zrobić, żeby przetrwać do dzisiaj.